pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześć prawy, siedemdziesiąt. Długi pięć lewy. I sześć prawy i pięć lewy. Trzymaj wewnętrznej i skręt trzy prawy. I sześć lewy przez szczyt. trzydzieści. Długi pięć prawy zacisk. I trzy lewy. I długi sześć prawy i skręt dwa lewy. I sześć prawy. pięćdziesiąt. Szczyt i długi trzy lewy zacisk. Do długi pięć prawy otwarty. trzydzieści. sześć prawy przez szczyt. sto dwadzieścia. Długi sześć lewy przez szczyt zacisk i cztery prawy. trzydzieści. sześć lewy zacisk i długi dwa lewy. Do skręt pięć prawy i szczyt sześć. pięćdziesiąt. Ostrożnie pięć lewy i cztery prawy otwarty długi. pięćdziesiąt. Długi szczyt sześć. sto. Szczyt i długi sześć lewy. pięćdziesiąt. Długi sześć prawy i dwa prawy. trzydzieści. Długi trzy lewy zacisk do dwa. Do cztery prawy ciąć. I długi sześć lewy. Do cztery prawy ciąć. I cztery lewy i pięć lewy. trzydzieści prostój. sześć lewy i trzy prawy ciąć. I trzy lewy i długi sześć lewy. I długi pięć prawy, trzymaj wewnętrznej. pięćdziesiąt. trzy lewy. I sześć prawy i długi sześć lewy zacisk do cztery. I długi sześć prawy ciąć i ostrożnie lewy. I trzy prawy do dwa lewe. I sześć prawy i sześć lewy. I pięć prawy. I ostrożnie cztery prawy. I sześć lewy i trzy lewy. I pięć prawy wąsko nie ciąć. Do lewy i długi trzy prawy otwarty. trzydzieści, trzy lewy, pięćdziesiąt. Długi cztery lewy. pięć prawy. trzydzieści prostój. Długi sześć prawy zacisk do trzy. I ostrożnie trzy lewy. I sześć prawy i pięć lewy. I długi sześć prawy nie ciąć i pięć lewy. pięćdziesiąt prostój. Ostrożnie pięć prawy i dwa lewy. I długi sześć prawy do pięć lewy przez metę. pięćdziesiąt do stopu.